Witajcie ludzie, z tej strony ja, Thyplon. To jest pierwszy odcinek z gry Blockade 3D. No, tak. Blockade 3D. No. No i co? Zaczynamy. Idziemy na Underground. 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 To jest fajna mapa. Gdybyście wiedzieli. To jest super mapka. Bo jesteście pod ziemią. Zamknięci w sobie. No. Nie wyjdziecie. No. Ale fajna jest. No. No, to wiem. Ale oj, no to jest ta mapka. Niektórzy mają Jokerka. Ja nie mam Jokera. Ja mam tego. Tak, to jest ta mapka. No nie wiem. Właśnie odnośnie tego wideo, jak nagrywać na YouTube, to ja mam inny e-mail. To jest e-mail kolegi. Jak coś. Bardzo ci dziękuję, kolego, za ten e-mail. No. Bo mi się sprzedał. Ale mam już swój inny. Zrobiłeś mi go pod nazwę. Bardzo ci za to dziękuję, przyjacielu, więc no. Ten e-mail był jego, więc pozwolił mi posłużyć go. Więc dzięki. Ja mam już swój. Jego nie podam. Więc dzięki, kolego. No.
Okej. Też pozdrawiam cię, kwadratowy No Life. Jesteś spoko, ty mnie naciągnąłeś do nagrywania. Polecam też, możecie zajrzeć do niego. Właśnie, muszę wam coś powiedzieć. Dla tych, którzy są na początku YouTube'a, zaczynam, powinniście ich oszczędzać. Dajcie im łapkę w górę, subskryba, bo to się opłaca dla nich. Ale później, jak później, to oczywiście też się dużo, ale na początek warto oszczędzić. No niestety. No. Okej. Kurczę. Nie jest łatwo ich pokonać. Odcinek będzie nie bardzo krótki, ale też chcę zrobić pierwszy odcinek krótki, to będzie ostatni na dzisiaj odcinek chyba. Dobra. To też kwadratowy No Life. Życzę ci powodzenia. YouTube też zaczynasz. No. Właśnie, jakbyś mi mógł, podaj mi twoją nazwę na Steamie, to zaproszę cię, albo jak Skype TS, też mógłbyś mi podać, ok? No. Fajnie byłoby. Byśmy nawet mogli nakręcić razem odcinek. Jak? Nie wierzę, że był taki szybki. Właśnie, miłego już po Halloween. Też wam życzę.
No ja mam czwarty poziom. Za jeden kill dostaje się 5 expa. Tam miałem robić live'a, sorki, nie udało mi się, bo program do nagrywania mi nawalił. I nie pozwala mi robić live'a. Sorki. Więc was za to przepraszam. O, mocno was przepraszam. Miał być live, wiem. No, no. No ale trudno, tak to jest już. No. Sorki. Ja dołączę sobie do Redy. Nie. To tak. Jeszcze raz. To był sobie program. Właśnie, piszcie mi pod tym odcinkiem, myślę, żebyście mi pisali challenge, które mam wykonać. Na przykład zabij 20 killi z tego pistoletu. Odblokuj jak najszybciej nowy level. No, jakieś tam challenge, żebym zrobił. Oczywiście tego, co nie mam, to nie możecie. No. A propos do kwadratowego no life'a, możesz też coś takiego zrobić. Fajnie byłoby. I właśnie podaj mi troszkę tego Steama i ten, to byśmy sobie mogli sami pogadać. Kurde. Aj. O! Ja uwielbiam AK-47. No, lubię je. Może się zmienię na snajpkę. To snajpa? Tak. Fight. To snajpa. Tu mamy środek. O, fajnie. Akurat nie trafił, kurde.
Za lagi was przepraszam. Co? Skąd? Mhm. Co on jest? Masz pistolecik. Dobra. Dobra. Dziękuję wam za oglądanie. Do zobaczenia. Cześć, trzymajcie się. Pozdrawiam, Kwadrat. Bye, bye.